Hej, dzisiaj czas na Shiny Boxa. Jak wiecie, co miesiąc jest Shiny Box, więc jest i w tym miesiącu. Ale zostań, zostańcie do końca filmu, bo będzie też coś dla Was z tej okazji. I ta edycja yy, to jest kobiecy szyk ShinyBox, ShinyBox yy, i Wenecja. Więc już otwieramy. Ja oczywiście otworzyłam, bo wiecie, ja nigdy nie jestem w stanie wytrzymać. Byłam bardzo ciekawa tej współpracy z Wenecją. I tak, co tutaj mamy? Jesteś modna, tylko teraz. Wszystkie produkty na Jesteś Modna minus dwadzieścia procent. Kod rabatowy ShinyBox dwadzieścia. Dostawa od stu pięćdziesięciu złotych gratis. Jakbyście chciały, to ShinyBox dwadzieścia hasło. Nie wiem, ja nigdy z tego nic nie kupowałam. Dalej, Yasumi promocja, koniak sponge dwa plus jeden gratis. Coś takiego, ja już miałam kiedyś gąbeczkę koniak, więc okej, ale wiecie co, szkoda by mi było wydać chyba dwie dychy na tą gąbeczkę. Tylon. To jest, to jest jakiś krem nawilżający. O, z oceosomami. Dobra, zobaczymy. Co tu mamy? Minus dziesięć procent, y, kod Shiny do Wenecji. No powiem wam, te dziesięć procent to tak tyłka nie urywa, bo Wenecja bardzo często ma... Oj, zmieniamy kolory. Wenecja bardzo często ma minus y, dziesięć procent tak po prostu na jakiś newsletter, czy na coś takiego, więc to dziesięć, minus dziesięć procent w Wenecji wiadomo, buty trochę kosztują. No ale zawsze jest. Jeżeli ktoś teraz na przykład potrzebuje, ja czekam e, na promocję, tak a propos butów wam powiem, bo mam zamiar sobie kupić właśnie w tym roku na promocjach tyle, tych letnich e, buty ślubne już na następny rok. Zobaczymy, czy się uda. Jeżeli się uda, to będę bardzo, bardzo szczęśliwa. Jak nie, to trudno, może za rok mi się uda coś kupić, ale wolałabym już mieć teraz. E, karteczka. Lecimy do środka. Ja w tym miesiącu niestety dostałam trochę podartą bibułę, no ale dobra. A, tu mam wnętrze, chyba wam nie pokażę, tak? Pierwsze właśnie co widzę, to jest gąbka koniak, miękka i delikatna. Tylko wiecie co, ja mam taką zieloną, nie wiem, czy wy to widzicie. Nie wiem, one się czymś różnią? Ktoś wie? To jest Yasumi gąbka naturalna koniak, dziewiętnaście złotych, to jest produkt pełnowymiarowy. Naturalna gąbka z korzenia azjatyckiego drzewa o nazwie koniak. Koniak, konjac, niektórzy na to mówią. I jest wzbogacona w aloes do skóry suchej i wrażliwej. No nie mam takiej skóry, ale fajnie w sumie, że jest wzbogacona o aloes. Jest jeszcze Pure, kolagen, wzbogacony o ko-, kolagen, perl wzbogacony o masę perłową, lawender wzbogacony o olejek lawendowy, liklopen wzbogacony w likopen, jam wzbogacona w Iga, Ignam? Nie wiem, co to jest. Green tea, no to z zieloną herbatą i bambu. Yy, I ona jest z węglem aktywnym. No więc fajnie, w sumie coś innego, bo ja przedtem miałam chyba tą e, zwykłą e, formę tej gąbki, tą clear. No ale dobra, zobaczymy. Później mam tutaj taką miniaturkę i to jest ten Tylon. I to jest krem odżywczy z oceosomami. sto sześćdziesiąt złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Strasznie drogi. Tu mamy piętnaście mililitrów, ale wiecie co? Ja nie wiem, bo ta tubka wygląda tak, jakby co najmniej miała trzydzieści. Więc może oni ją po prostu w połowie napełnili. Nie wiem, tak mi się wydaje, że to jest większe ogólnie. No ale to ma być nawilżający, odbudowujący, do cery suchej. Mm, no ma być super odżywiający, ma ekskluzywne morskie składniki. Wiecie co, ja trochę się obawiam takich e, kremów, o których nigdy nie słyszałam. Muszę o tym po prostu poczytać. W tej chwili mam bardzo dużo kremów do testu, więc na razie go nie będę testowała, ale bardzo fajnie, że taki luksusowy kosmetyk znalazł się właśnie w pudełku, więc tutaj z tego jestem bardzo zadowolona, że coś e, takiego luksusowego się znalazło. Później to, co widzę, to widzę przepiękny lakier. To jest Indygo, lakier do paznokci. Z szesnaście złotych kosztuje. Nigdy nic nie widziałam z tej marki Indygo. Także bardzo fajnie, ma taki piękny kolor. Nie wiem, czy wy go widzicie. Wy go widzicie tak chyba bardziej z domieszką różu, on jest taki bardziej czerwony. Także no zobaczymy. Jeszcze zobaczę sobie, jaki ma pędzelek. Bo ja lubię, jeżeli mają takie grube bądź pośrednie pędzelki. Nie lubię... O, gruby. Znaczy gruby. Taki bardziej pośredni może. Nie jest taki zwykły. Nie wiem, czy widzicie. Ale piękny jest ten kolor. Następny, który będę używała, to na pewno użyję ten. To, co mam w tej chwili, to jest y, Delia. Także z Delii lakier jest przepiękny w ogóle ten, co mam na paznokciach, ale dobra. Później jest Mariza, pomadka do ust. E, szesnaście sześćdziesiąt też kosztuje. Zobaczymy. Ja już wiem, jaki mam kolor. I kolor mi się bardzo podoba, bo to jest taki piękny, delikatny róż. Jest bardzo kremowa. O, widzicie, to jest taki naprawdę delikatny, e, dzienny kolor. Więc super, bardzo fajnie. Chyba w końcu ShinyBox zaczął wybierać takie kolory pasujące raczej wszystkim. E, no wiecie, tak samo czerwony lakier, już nie ma jakichś takich niebieskich, e, zielonych i tak dalej, tylko są czerwone, różowe, takie i pomadki tak samo w kolorach mm, takich bardziej pasujących, więc to na wielki plus dla, dla ShinyBoxa. Myślę, że taką pomadkę spokojnie może użyć każdy. I co mamy dalej? E, Aronia, balsam do ciała wzmacniający naczynka. O, super, jak wiecie, miałam problemy z naczynkami e, na nogach, kiedy jeszcze pracowałam w starej pracy. Teraz mam problem z celulitem, bo ciągle siedzę na dupsku. E, <laughs> ale dobra, film o celulicie też będzie. E, Aronia balsam do ciała i on kosztuje dziewiętnaście, nie, osiemnaście złotych za dwieście mililitrów. Ja go wąchałam i on troszeczkę mi pachnie bobasem. Ma taką fajną różową konsystencję.
Ale pachnie mi takim, nie wiem, oliwką, bambino, czymś takim. Ja wiem, mogę mieć dziwne skojarzenie, ale jakoś tak, nie wiem. No pachnie przyjemnie, ale pierwsza nuta, którą czuję, to jest taki bobas. Ale ogólnie przyjemnie. Myślę, że do nóg go będę stosowała, bo ta mi się jednak przyda wzmacnianie tych naczynek. I co tu jeszcze mamy? Aha, barwa, maseczka, tu mam. I to było gratis. Maseczka przeciwtrądzikowa lub peeling. Ja mam maseczkę, bardzo lubię tą maseczkę. Miałam już ją kilka razy w ogóle, bardzo lubię tą serię barwy. Jest świetna. Jeżeli macie trądzik, cerę tłustą, to tutaj na pewno się u Was bardzo fajnie sprawdzi. No i super, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Się wydaje, że ona jest droższa jakoś w Rossmannie, około piątki kosztuje, ale może się mylę. I jeszcze... A dobra, okej, bo tutaj mam coś więcej, tak mówię, coś mi nie gra. Z Wenecji jest lusterko. Tak wam nie będę świeciła, ale bardzo fajne, takie małe lusterko do torebki w sumie się przydają. Zawsze ten problem, że nie mam w torebce lusterka i mnie to denerwuje. A teraz będę miała już lusterko, ono wygląda jak taka przypinka czy coś, więc fajnie. Tylko wiecie co? Taki, może nie minus, ale właśnie mówię, kolaboracja z Wenecją, więc myślałam, że będzie coś, nie wiem, chociaż pasta do butów z Wenecji, a oni dali lusterko. Tak naprawdę co Wenecja ma wspólnego z lusterkiem, to nie bardzo, właśnie ja tego nie rozumiem. Okej, ma Wenecja chyba torebki też, buty mają, ale to lusterko... Tak dziwnie, z każdej innej marki, każda inna marka może sobie zrobić lusterko jako, nie wiem, jakiś gadżet promocyjny czy marketingowy. I tak nie do końca rozumiem, dlaczego to pudełko się nazywa ShinyBox z Wenecją. Czy Wenecja? Nie wiem jak to się, ja to mówię Wenecja, dajcie znać, czy to się mówi Wenecja czy Wenecja. I prezent do zamówień subskrypcyjnych to był produkt pełnowymiarowy, jedwab w sprayu. Aha, on jest przeciw otarciom, to jest super. Super na teraz na lato. Podwójna ochrona przed poceniem i przed otarciami i pęcherzem. A wiecie co, ja zaraz... Ale ma... Aha, to tak psika. Zaraz zobaczymy, będzie test na żywo. Czy to pachnie, czy nie pachnie. Mmm, pachnie przyjemnie. Super. Pachnie jak jakieś takie fajne perfumy. Więc jeszcze dodatkowo będą stópki nam pięknie pachniały. No i wiecie, latem się to bardzo często zdarza, że niestety buty mnie nawet melisy, yy, takie mam beżowe, potrafią obetrzeć czasem. Więc coś takiego się przyda, a już nie wspomnę o szpilkach, więc super. Naprawdę bardzo fajny produkt, super, że się tutaj znalazł. I jeszcze Farmasi Laboratories antyperspirant. <coughs> I teraz ten antyperspirant w tabletkach. I to jest produkt dodatkowy, więc się nie będę czepiała. dwanaście złotych to kosztuje. Bo chodzi o to, że ja bym do takich pudełek y, nie wrzucała tabletek. Wiecie, to jest może moje zboczenie zawodowe, y, farmacyjne.
I ja jestem ogólnie, tak wam powiem nawiasem mówiąc, przeciwna wszelkim suplementom te tego typu, to już w ogóle. Mm, nie, i dlatego nie dałabym tego do pudełka, ale jest to produkt dodatkowy, jeżeli to byłby pełnowymiarowy produkt, to bym się czepiała. Jest to tylko dodatek, ja tego na pewno nie będę używać, bo mówię, ja jestem przeciwna. Zaraz zobaczę w ogóle, co to ma w składzie. E, słuchajcie, wiecie, tutaj jest napisane, że tutaj jest tylko niby suchy ekstrakt z szałwi lekarskiej i suchy ekstrakt z pachnotki. Aż mnie to dziwi, dlatego sama wyciągnę tu jedną tabletkę i zobaczę, że nie ma tu żadnej skrobi, ani nic. O kurczę, tak jakby... Tak, tak wygląda tabletka, jest taka aż piaskowa. No nie wiem, no może być okej, ale mówię, no ja jestem taka trochę... Jeżeli to są same zioła, to okej, mogą być, ale jeżeli to są takie suplementy już wiecie, typowo chemiczne, wiadomo, czasem witaminy trzeba przyjąć, ja też muszę magnez przyjmować, bo tego się nie dostarcza, czy żelazo czasem, chociaż z tym żelazem to też tak wiecie, jest jak jest, ale ogólnie takie suplementacje typu odchudzanie, upiększanie swojej cery, to ja mówię zdecydowane nie. No tutaj faktycznie są zioła, więc może to działać. Szałwia nie zaszkodzi, pachnotka raczej też nie, ale ja nawet nie mam takiego problemu, aby używać takiej tabletki, nie wiem, może ktoś ma, to komuś podaruję. Mój Bartek też nie ma takiego problemu, w rodzinie najbliższej też nie kojarzę, bo ktoś miał taki problem. No zobaczymy, może komuś podaruję, jak ktoś będzie w potrzebie, to, to, to komuś dam. I jeszcze mógł być tutaj prezent Dove peelingujący żel pod prysznic. Nawet nie wiedziałam, że Dove ma takie produkty. I teraz słuchajcie, moja opinia o pudełku jest taka, że w porównaniu do tych poprzednich edycji, gdzie z edycji na edycję mówiłam, że ten ShinyBox naprawdę super się rozwija, że te naprawdę pudełka były super, to tr- tu troszeczkę jestem zawiedziona tą współpracą z Wenecją, bo myślałam, że chociaż, nie wiem, będzie coś do butów, jakaś taka gąbka do czyszczenia. Mam z tego kiwi taką super gąbkę do czyszczenia butów, a tutaj jest lusterko, więc tak trochę tym jestem zawiedziona. Ogólnie produkty są bardzo fajne. E, no, według mnie jest ciut słabszy od tych poprzednich, chociaż super, że jest kolorówka, że już nie walą tego samej pielęgnacji, bo słuchajcie, kobiety potrzebują też kolorówki, ale kolorówki właśnie w takich kolorach jak tutaj jest, więc tutaj ta kolorówka jest idealna, bo lakier jest przepiękny, pomadka jest przepiękna, dlatego tutaj wielki, wielki plus dla ShinyBoxa naprawdę, bo pojawiło się więcej kolorówki, pojawiła się ta kolorówka w super kolorach, także wielki, wielki kciuk w górę. Dajcie znać, co wy myślicie o tym pudełku, czy wam się podoba, czy nie. I teraz dla was mam również takie pudełko do rozdania. To odstawię. Eee, o, już wam pokazuję. Tu mam całe pudełeczko dla was nówka. Nie wiem, co jest w środku. Nie wiem, czy są inne warianty lakierów, nie wiem, czy są inne warianty pomadek, dlatego co tutaj traficie, to oczywiście jest tajemnicą. Jak dostaniecie, możecie mi napisać, jakie kolory pomadki czy lakieru do paznokci były w środku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Warunki, jakie musicie spełnić, to po pierwsze, musicie być moimi subskrybentami, bo to jest najważniejsze, bo konkurs jest dla subskrybentów. Po drugie, musicie polubić mój e, fanpage na Facebooku e, oraz najlepiej fanpage ShinyBoxa.
Także tutaj też na pewno się to będzie liczyło i będzie wartością dodaną, jeżeli polubicie fanpage ShinyBoxa, mój fanpage, fanpage ShinyBoxa i napiszcie, dlaczego chcielibyście dostać to pudełko. Czy nie wiem, dla dziewczyny, bo wiecie, że lubi czerwone paznokcie, albo wy lubicie, gdy wasza dziewczyna ma czerwone paznokcie, bo coraz więcej tutaj panów mnie ogląda i z tego się bardzo, bardzo cieszę. Albo nie wiem, chciałybyście jakiś konkretny produkt z tego przetestować. No, no nie wiem, to już zostawiam wam, nie będę wam podpowiadać, po prostu piszcie, dlaczego chciałybyście, chcielibyście dostać właśnie to pudełeczko. Jest niespodzianką, nie wiem ja zupełnie, co jest w środku, także czekam tutaj na, na waszą aktywność. Powodzenia wam życzę i pa pa!